Rock Radio. Rock Radio. Tydzień w Warszawie.
Dziś wspólnie z naszym gościem zastanawiamy się, co takiego mają w sobie te warszawskie garażówki, warszawskie wyprzedaże. Na tych wyprzedażach kupujących i sprzedających nie brakuje. No i na tych kocykach albo stołach porozstawianych pojawiają się prawdziwe eksponaty.
Tak, to prawda. Mam na imię Sebastian Domański i podobno jestem królem garażówek. Głównie jest to P R L. Jest, nie ukrywam, że jest bardzo, jest coraz ciężej o takie rzeczy, bo, bo gdzieś rynek wtórny bardzo mocno w Polsce się rozwinął w tym względzie i tak naprawdę jest mega dużo osób, które zajmują się skupowaniem takich rzeczy, więc jakby jeżeli chodzi o takie skarby, które faktycznie pojawiają się na garażówkach, to, to są to sytuacje niezbyt częste. Przeważnie to jest, to jest podczas czyszczenia na przykład mieszkania po, po babci, po prababci, czy, czy gdzieś tam otworzenie jakiejś szafy Pawlacza, gdzie coś po prostu właśnie, czy, czy nasi rodzice to trzymali, czy to trzymała nasza babcia i, i tak naprawdę w momencie jakby kiedy tutaj już odeszła, ewentualnie czasami też się zgadza na to, bo czasami też, taki, też te osoby się pojawiają, to jakby to jest taki moment, gdzie te rzeczy się poja- gdzie te rzeczy się pojawiają.
Babci.
Takim przykładem może być e, sytuacja właśnie z tej garażówki, o której powiedziałem na Żoliborzu, tej bardzo takiej e, przeogromnej, e, gdzie była pani z kryształami. I ogólnie to były, tak naprawdę ona sprzedawała, te, to były popielniczki, jakieś wazoniki i naprawdę...
Ale kto to kupuje?
I teraz kto to kupuje? Tak naprawdę to kupują y, pasjonaci, czyli osoby, które gdzieś y, się, że tak powiem, jarają tym. Y, zbier- y, to teraz właśnie tak, zbieracze i osoby, które znają wartość danych przedmiotów i potem dalej, i potem dalej jakby zajmują się odsprzedażą tego.
Młodzi, starsi, zbieracze.
No właśnie te przedmioty, ta pani sprzedawała je po jakieś dziesięć dwadzieścia złotych, a tak naprawdę to były rzeczy wartości rynkowej, powiedzmy, nie wiem, od czterystu do, do tam tysiąca, tysiąca stu złotych.
O właśnie. I te sumy, te pieniądze, te ceny. Tam można złowić naprawdę na takich garażówkach właśnie takie skarby, które nie są specjalnie drogie, bo te osoby wychodzą z założenia, że to nie jest im potrzebne i się tego pozbywają, ale przychodzą kolekcjonerzy. No i teraz tak, te ceny powinny być wysokie, czy właśnie niskie, takie dostępne? Jakie, jakie jest założenie garażówek?
Przedmioty, które ludzie sprzedają na garażówkach, są tak naprawdę bezcenne, mają największą wartość, bo mają wartość sentymentalną. I tutaj jest kwestia ustalenia, ustalenia co za ile chcemy, chcemy sprzedać, więc, więc przeważnie na garażówkach te ceny faktycznie są, są dość niskie, bo, no bo jakby tutaj nikt nie, nikt nie bierze, nikt z, przynajmniej z garażówek, które ja organizuję, z wystawców, dla nikogo To nie jest priorytetem, czyli, czyli jakby, żeby zarobić, dokładnie tak.
Żeby zarobić, tak?
Raczej chodzi o to, żeby się, można powiedzieć, brzydko tego pozbyć.
Dać drugie życie.
To jest właśnie piękniejsze. Właśnie chciałem powiedzieć, że właśnie, <laughs> że chciałem powiedzieć brzydko pozbyć, ale faktycznie dać drugie życie, żeby te przedmioty gdzieś poszły, poszły sobie dalej. I to, i to będą właśnie przedmioty, czy jakieś rarytasy z tej epoki P R L-u, czy nawet sprzed, sprzed pierwszej wojny.
Zdarzają się.
Tak, właśnie jeden z wystawców miał popielniczkę z piwiarni z Wrocławia, mosiężną, sprzed pierwszej wojny światowej, więc powiem tak, nie pytałem się nawet o cenę, tylko rozmawialiśmy, powiedział, że to jest drogie nie na, nie na jakby na pewno nie na tą garażówkę i, i nie, nie, jakby nie, nie tutaj, że, że jakby nie.
W jakiej cenie? Mhm. Ale ktoś kupił?
Więc każdy tak naprawdę brał ją do ręki i nawet nikt, i podziwiał, dokładnie tak, i nikt się nie pytał, ale tutaj teraz y, powiem to, że ja się kiedyś na tym złapałem, że bałem się zapytać o jedną rzecz, ponieważ y, gdzieś tutaj akurat też znajoma z garażówek, Małgosia, miała y, domino z lat sześćdziesiątych ręcznie, ręcznie rzeźbione i ja zobaczyłem to, popatrz, obejrzałem i bałem się zapytać o cenę, bo, bo, a to się okazało wręcz przeciwnie.
Podziwiał. Bo pewnie była wysoka.
Ona kosztowała, te domino kosztowały dwadzieścia albo trzydzieści złotych. I no właśnie można, o to chodzi.
Można? Można.
Dużo osób właśnie takich jest, gdzie, gdzie jakby są w stanie jakby oszacować tą wartość. Zdają sobie sprawę z tej wartości rynkowej, że to można byłoby wziąć za to sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt czy trzysta nawet złotych. Dopisać do tego piękną historię, ale tutaj chodzi o to, że jest jakiś przedmiot i powiedzmy, że on gdzieś ustalamy wartość tego. Akurat tą, dla mnie to jest warte trzydzieści złotych. Jak dostanę za to trzydzieści złotych, to się, to się ucieszę, będę zadowolony, to sprawi mi to przyjemność. To, że gdzieś one pójdą do drugiej, drugiej osoby i dobre ręce, dokładnie tak.
W dobre ręce.
Więc wywiady też się zdarzają.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce coś kupić, to po prostu w zależności od strony kupującej, to też sprzedawcy czasami potrafią bawić się też ceną. <laughs>
No właśnie. Zauważyłam, że na danych produktach, które są do sprzedaży, często sprzedający nie umieszczają właśnie cen. Po to, żeby pewnie dobić targu, no, takiego sensownego, żeby ani jedna i druga strona na tym nie straciła.
To jest też może być jeden z powodów, a drugim powodem może być to, że to jest, że to są też osoby, które podchodzą do tego w inny sposób, że jakby te rzeczy są gdzieś powiedzmy od trzech złotych i w tym momencie dopiero jak jest zainteresowany, to one gdzieś patrzą na to i dopiero wtedy ten produkt wyceniają. I to nie jest, że ten produkt nagle rośnie albo maleje, czy bardziej ceny potem zapewne, na pewno ceny idą w dół, w, jeżeli powiedzmy czas płynie, a produkty zostają gdzieś na, u wystawców. To jakby jest naturalną rzeczą, że jeżeli chcemy się czegoś pozbyć, no to musimy schodzić z ceny, no to jest jakby, to jest jakby naturalne.
O wyprzedażach w Warszawie, które cieszą się olbrzymim zainteresowaniem, opowiada Sebastian Domański, organizator takich wyprzedaży.